Zmienność glebowa w Polsce wymaga starannego doboru odmian odpowiednich do lokalnych stanowisk. Miarą naszego sukcesu jest sukces naszych klientów. Dlatego zależy nam na Twoich plonach. Co roku zasiewamy w całej Polsce liczne poletka doświadczalne i organizujemy dni pola, by wspólnie dobrać idealną odmianę do warunków Twojego gospodarstwa. Transparentność jest dla nas kluczowa. Dlatego wszystkie zbiory i ocenę wysokości oraz wilgotności plonów z poletek doświadczalnych wykonujemy w trakcie spotkań polowych na oczach ich uczestników. Na bieżąco też wymieniamy doświadczenia odnośnie do specyfiki odmian i wpływu agrotechniki na plony. Nasi sprzedawcy to przede wszystkim praktycy, doświadczeni rolnicy, którzy doskonale rozumieją wyzwania swoich klientów. Dzięki temu mogą rozmawiać z klientami jak rolnik z rolnikiem i swobodnie doradzać najlepsze odmiany do stanowisk, bez nacisków wynikających z nałożonych limitów sprzedażowych. Doskonała genetyka i dobra agrotechnika to fundamenty sukcesu w uprawie. Za nim idzie też sukces finansowy. Klucz tkwi w trafnym wyborze i konsekwentnych działaniach. Nasza rola to pomóc Państwu dokonywać przemyślanych wyborów, które przyniosą oczekiwane efekty. Jesteśmy tutaj, by wspierać Państwa w podejmowaniu najlepszych decyzji prowadzących do sukcesu. Siejemy pewność.